Słuchajcie, jak myślicie, czy w listopadzie, 16 listopada idzie złowić okonia z powierzchni? Przekonajmy się. Przekonajmy się. I idzie. Jak widzicie, idzie. <laughs> Piękno. Chodź, chodź, chodź. Nie w żadne tam krzaki, tylko pokaż się naszym widzom i do wody. O, piękny jesteś. Ładny. Chodź, chodź, chodź. Nie wygłupiaj się, nie wygłupiaj się. Zapraszamy. Hop. Sorry, że tak na windę, ale sam jestem. Jakoś tak ciach, ciach, ciach chciałem. Szybko uwalniam rybkę. Zobaczcie. Ciach, ciach. Do wody.